Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yesterday we were talking of the importance of imitating God in everything we do.
Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak ważne jest naśladowanie Boga we wszystkim, co robimy.
I was with a man in his 50s that I really love and respect very much in another country.
Byłem z mężczyzną po 50, którego bardzo kocham i szanuję w innym kraju.
And this person and me, we were talking about Christian life, Christianity, church, religious stuff.
Ta osoba i ja rozmawialiśmy o życiu chrześcijańskim, chrześcijaństwie, kościele, sprawach religijnych.
And somehow we were talking about how the church has represented God in a really bad way.
Rozmawialiśmy o tym, jak Kościół reprezentuje Boga w naprawdę zły sposób.
And this man said something about which I kept thinking for many, many weeks.
I ten człowiek powiedział coś, o czym myślałem przez wiele, wiele tygodni.
Here's what this man said. He said, Christianity really is very simple and we've made it very complicated.
Ten człowiek powiedział, chrześcijaństwo jest naprawdę bardzo proste, a my bardzo je skomplikowaliśmy.
We simply love God and we love everything that God loves too.
Po prostu kochamy Boga i kochamy wszystko to, co kocha Bóg.
He said, God loves all people, so we just love all people.
Powiedział, Bóg kocha wszystkich ludzi, więc my po prostu kochamy wszystkich ludzi.
He said, God created all the animals because he thought this important, so we love animals.
Powiedział, Bóg stworzył wszystkie zwierzęta, ponieważ uważał to za ważne, więc kochamy zwierzęta.
God created all the creation, the nature, so we just love nature too.
Bóg stworzył całe stworzenie, naturę, więc my też kochamy naturę.
You know, I thought it's a very simple but very profound way to sum up Christianity.
Pomyślałem, że to bardzo prosty, ale bardzo głęboki sposób na podsumowanie chrześcijaństwa.
If you really say you love God, you have to love everything else that God loves.
Jeśli naprawdę mówisz, że kochasz Boga, musisz kochać wszystko inne, co kocha Bóg.
God loves his enemies, so if you really are a Christian, you have to love your enemies.
Bóg kocha swoich wrogów, więc jeśli naprawdę jesteś chrześcijaninem, musisz kochać swoich wrogów.
And Paul is telling us that in everything we do, be it in your daily life, be it in your work life, be it in your private life, you imitate God.
Paweł mówi nam, że we wszystkim, co robimy, czy to w życiu codziennym, czy w pracy, czy w życiu prywatnym, naśladujemy Boga.
Look what he says next.
Zobacz, co mówi dalej.
For then you will represent your Father.
Wtedy bowiem będziecie reprezentować waszego Ojca.
For sure you've heard me say when one night God the Father woke me up and said, Reinhard, my children don't represent me very well.
Na pewno słyszeliście, jak pewnej nocy Bóg Ojciec obudził mnie i powiedział: Reinhardzie, moje dzieci nie reprezentują mnie zbyt dobrze.
And when God said it to me, I felt a deep, deep pain in his heart.
Kiedy Bóg mi to powiedział, poczułem głęboki, głęboki ból w jego sercu.
And since then, I had a cry in my heart, Lord, please help me, teach me, give me the grace to represent you well.
I od tego czasu wołałem w sercu: Panie, proszę pomóż mi, naucz mnie, daj mi łaskę, abym dobrze Cię reprezentował.
Can you imagine if we would actually represent the Father well in everything we do?
Czy możesz sobie wyobrazić, gdybyśmy rzeczywiście dobrze reprezentowali Ojca we wszystkim, co robimy?
How much the world would actually desire God?
Jak bardzo świat pragnąłby Boga.
I'm so sure one of the reasons why many people don't want God is because he's never been represented well.
Jestem pewien, że jednym z powodów, dla których wielu ludzi nie pragnie Boga, jest to, że nigdy nie był On dobrze reprezentowany.
I've had so many people that said, Reinhard, I didn't even want God anymore until I found out from you how great and how good God is.
Tak wielu ludzi mówiło mi: Reinhard, nie chciałem już Boga, dopóki nie dowiedziałem się od ciebie, jak wielki i dobry jest Bóg.
But look, Paul doesn't only say that we will represent God well. He says we represent the Father.
Ale spójrz, Paweł nie tylko mówi, że reprezentujemy Boga, on mówi, że reprezentujemy Ojca.
If we learn doing every single thing that we do, imitate Jesus Christ,
Jeśli nauczymy się robić każdą rzecz naśladując Jezusa Chrystusa,
God will actually see the Father well through you and through me.
ludzie rzeczywiście będą dobrze widzieć Ojca przez ciebie i przeze mnie.
But look, Paul finishes with a beautiful statement.
Zobacz, Paweł kończy pięknym stwierdzeniem.
He said, as his beloved sons and daughters.
Mówi, jako jego umiłowani synowie i córki.
You see here, the circle closes itself.
Widzisz, tutaj koło się zamyka.
Imitating God in everything we do, that means imitating love in everything we do, because God is love.
Naśladowanie Boga we wszystkim, co robimy, oznacza naśladowanie miłości we wszystkim, co robimy, ponieważ Bóg jest miłością.
So if we imitate love in everything we do,
Jeśli więc naśladujemy miłość we wszystkim, co robimy,
we represent the Father as the sons and daughters that he loves so deeply.
reprezentujemy Ojca jako synowie i córki, których On tak głęboko kocha.
So we are loved and we love. It's really very simple.
Jesteśmy kochani i kochamy. To naprawdę bardzo proste.
A lot of Christians never have accepted the deep truth that we are unconditionally loved.
Wielu chrześcijan nigdy nie zaakceptowało głębokiej prawdy, że są bezwarunkowo kochani.
Because they've never settled this in their heart to really acknowledge that nobody is more loved than me.
Ponieważ nigdy nie uznali w swoim sercu, że nikt nie jest bardziej kochany niż oni.
Because of this, they find it so hard to love.
Z tego powodu tak trudno jest im kochać.
Love people, love people, hurt people, hurt people.
Kochani ludzie kochają ludzi, zranieni ludzie ranią ludzi.
Make it a goal to every day meditate on the truth that you are his beloved son and his beloved daughter.
Postaw sobie za cel codzienną medytację nad prawdą, że jesteś jego ukochanym synem lub ukochaną córką.
Make it a goal that you don't have a God that loves you, but that you have a Father that deeply loves you.
Postaw sobie za cel, że nie tylko masz Boga, który cię kocha, ale że masz Ojca, który głęboko cię kocha.
Spend time meditating on this truth and embracing this truth in your own heart.
Poświęć czas na medytację nad tą prawdą i przyjmij ją do swojego serca.
And as you do that, you imitate love the way you are loved.
A gdy to zrobisz, będziesz naśladować miłość tak, jak jesteś kochany.
And then we will walk down the street representing the Father very well.
A wtedy pójdziemy ulicą, reprezentując Ojca bardzo dobrze.
The more we represent the Father well, the more children the Father will have.
Im lepiej będziemy reprezentować Ojca, tym więcej dzieci będzie miał Ojciec.
Because every human being is God's creation, but not every human being is God's child.
Ponieważ każdy człowiek jest Bożym stworzeniem, ale nie każdy człowiek jest Bożym dzieckiem.
And many people, they don't want to become children of God because they haven't seen a good God.
Wielu ludzi nie chce stać się dziećmi Bożymi, ponieważ nie widzieli dobrego Boga.
Because people have represented an angry God.
Ponieważ ludzie reprezentują rozgniewanego Boga.
Would you like to be adopted by an angry father?
Czy chciałbyś być adoptowany przez gniewnego ojca?
I wouldn't.
Ja bym nie chciał.
So let's represent love well by imitating love, and then love will have more children.
Reprezentujmy więc dobrze miłość, naśladując ją, a wtedy miłość będzie miała więcej dzieci.
Isn't that a beautiful philosophical and yet true deep thought?
Czyż nie jest to piękna, filozoficzna, a zarazem prawdziwa i głęboka myśl?
See you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.